Cześć!
Cześć, tu Julia, Ania,
Zuza, czyli razem
Andrzej?
Obieży światy4.com.
Obieżyświaty4.com. Zapraszamy do oglądania.
A my mieliśmy taką miejscówkę dzisiaj. Mini przystań dla rybaków z wiatą, z którą jestem. Pomościk do kąpieli, trochę ławeczek, toaleta, tu można przygrillować. I tak oto staliśmy.
Klapki to najlepsze obuwie na taką pogodę, przynajmniej mam buty suche w samochodzie.
Ja mam lepszą wersję, bo ja mam skarpety, dlatego że wziąłem, dużo po prostu wziąłem, a krzyczały, po co ci tyle, a ja wziąłem i chodzę w skarpetach, a ona nie ma skarpet.
Nie, ja mam.
Jesteśmy teraz w miejscowości Sollefteå.
I tutaj znajduje się kompleks 6 skoczni narciarskich o nazwie Hollstabacken.
Jesteśmy w Muzeum Jamtli i to jest taki skansen. No i okazało się, że jakby tutaj większość wystawy jest na zewnątrz. No a że niestety zamykają za 20 minut, no to pani przy kasie zaproponowała nam deala, to znaczy płacimy tylko za to, co jest w środku i mamy chwilę czasu, żeby tutaj się przejść po zewnątrz, bo podobno to jest bardzo duży teren i jest niemożliwe, żeby obejść w tak krótkim czasie. Także podejmujemy to wyzwanie, <laughs> zobaczymy.
No i byliśmy w starej chacie i trafiliśmy na młodego Polaka, który nam zafundował placki.
Taki placuszek.
Miam, miam.
Tutaj mamy muzeum wewnątrz i zobaczcie, naprawdę jest wypasione muzeum. Zobaczcie, samo się masło robi. Ruch się kołyska odpaliła, tutaj, że ktoś chrapie. Tutaj barany beczą.
No, świetna wystawa.
W muzeum jest dużo interaktywnych atrakcji. Można wszystkiego dotykać i tu na przykład
Ubierać. Mamy stroje z epoki.
stroje do przebrania.
Także można fajnie się przebrać.
No fajnie, fajnie.
Takie guziki tutaj.
No.
I płaszczyk.
No, zwiedziliśmy to muzeum. Bardzo promują rodziny i dlatego też dzieci nie płacą z rodzicami. No i same ekspozycje są tak zrobione, wszystko można dotykać, można przymierzać, można ciągnąć, można niedźwiedzia pogłaskać. No i rozmach jest taki, no sorry, ale w Polsce ja nie znam takiego miejsca.
Czyli fajnie.
Czyli fajne.
Jesteśmy pod wodospadem Ristafallet. Ciekawe, czy ktoś mnie usłyszał, bo tu taki huk, że nic nie słychać.
Ciekawe, jak jest pora deszczowa, co tu się wyprawia z tą wodą, bo tu mamy lato podobno, nie? Czyli teoretycznie jest mniej, tak?
Siła natury to jest po prostu niemożliwe, a huk jest niesamowity.
Tutaj mamy drugi wodospad, bardziej przepustowy, ale też widowiskowy.
Jesteśmy przy wodospadzie Tannforsen.
To największy wodospad w całej Szwecji.
To nasza miejscówka dzisiaj do spania, takie widoki. I minęła godzina 21. Zobaczcie, gdzie jest słońce w Szwecji na północy.
I zobaczcie, jest wpół do 12, już prawie północ, a jest tak jasno. Cudnie jest. I tym samym możemy wam powiedzieć dobranoc, bo mimo że jest tak jasno, no to lecimy spać.
Park Narodowy Fulufjallet. Idziemy na ścieżkę długości 8 km. Tu mamy coś dla palaczy. Przy wejściu na szlak dostajemy takie oto opakowanie, można powiedzieć. W środku wrzucamy, szczepujemy fajkę i potem wrzucamy pecik w kieszonkę i wracając wrzucamy do śmietnika. Takie proste rozwiązanie, żeby nie zaśmiecać parku. Co robimy?
Jesteśmy w Parku Narodowym Fulufjallet.
I mamy tutaj właśnie wodospad Njupeskar. Jest to najwyższy wodospad w całej Szwecji, także zobaczcie, jaki cud natury. I oto doszliśmy do niepozornego, ale najstarszego drzewa na świecie.
I w takim miejscu się właśnie lokujemy na noc.
Będzie kuszy.
Mamy też czystą plażę. Taki piękny rarytas.
Idziemy się kąpać?
Kąpiemy się? No.
Idziemy się kąpać?